Hej, witam Was bardzo serdecznie w filmiku na konkurs u y, Czerwonej Truskawki. Y, na wstępie chciałam Ci powiedzieć, że naprawdę prześlicznie, prześlicznie lepisz. Jestem Twoją wielką, wielką fanką naprawdę. I mam nadzieję, że rzecz, rzeczy Ci się spodobają i bardzo bym Cię prosiła, żebyś napisała jakiś komentarz, żebym po prostu wiedziała, że to oglądnęłaś. I no może nie wygram, a może wygram. Ale to nie jest najważniejsze. Ważne było to, że, um, że miałam radochę z tego lepienia i że mogę Ci pokazać swoje wyroby. A więc zacznijmy. Może najpierw od takiego oto tortu. On jest taki kolorowy, on jest poteksturowany, on jest... Aha, no i wyrobów mam wszystkich dwadzieścia. E, wszystkie są polakierowane. On jest tutaj polakierowany i tutaj ma takie fajne e, wzorki, które sama robiłam. Wygląda taką ma jakby lukier taki kolorowy. No więc to jest pierwszy wyrób. Drugim wyrobem jest to taki na łańcuszku, jest to croissant. On jest ym, cieniowany i poteksturowany. Kurczę, nie chce mi się teraz to wyostrzyć. O, teraz przez chwilę było widać. Um, po chwilę poczekaj. Bardzo bym chciała, żebyś zobaczyła, że jest poteksturowany. O, teraz dobrze widać, on jest poteksturowany. Jak widzisz, jest pocieniowany. Tutaj ma zawieszkę i on jest na łańcuszku. E, kolejną rzeczą to jest taki pierożek. Taki fajny, mały. On jest truskaweczką tutaj. Przepraszam was, że, e, przepraszam cię, że mam już, że mam brudne palce, po prostu malowałam przed chwilą te wyroby i, mm, i, i trochę mi się farby na palcach e, ubrudziły. On jest taki. To jest trzeci wyrób. Czwartym wyrobem jest taka dynia. Dynia to jest warzywo, więc mam nadzieję, że mi to zaliczysz. No, dynię też się je, więc to też jest jedzenie. E, tylko że tutaj on to nie jest taki czarny, jak widzisz, tylko to jest taki naprawdę mocny, taki prawy, e, bardzo ciemny niebieski. E, niebieski, przepraszam, <laughs> zielony. Bardzo naprawdę ciemny zielony. I ona tutaj ma takie linie. O, tak. O, tak ona wygląda. I to jest taka zatyczka do telefonu. Yy, trzy, to jest raz, dwa, trzy, czwartą rzeczą to jest taka, nie, piątą, przepraszam, piątą rzeczą to jest taka dynia z cukierkami w środku, a więc jest dwa w jednym. Tej, te cukierki w środku wyglądają tak.
Tutaj są takie koraliki, tutaj taka, e, taki lizaczek, tutaj w środku jakieś też cukierki takie na Halloween. Tutaj takie serduszko, że to niby takie, taka czekoladka. No i to jest dynia z cukierkami w środku. To jest piąty wyrób. Kolejną rzeczą może to. Jest to taki pucharek lodów. Te, każda kuleczka jest poteksturowana. Z posypką taką kolorową, tylko nie wiem czemu. O, przez chwilę było widać. Kurczę. Nie chcę mi wyostrzyć. No, ale mniej więcej to jest takie, to jest czerwo truskawkowa, taka fioletowa, niebieska i żółta. Przepraszam cię, że tak nie widzisz, ale no, tutaj ma taką kolorową posypkę, którą sama robiłam. Przepraszam cię, po prostu mam... O, teraz bardzo... O, teraz tak widać. Każda z tych kuleczek jest poteksturowana. Tutaj tak widać pość światło. I to jest tak, a, tak dużo posypki. Tutaj w środku są jeszcze dwie kuleczki, również poteksturowane. To jest już szósty wyrób. Będę tak liczyła, żeby po prostu było prościej. Kolejną, kolejnym wyrobem jest to taki donat z czerwoną polewą. I ja go y, specjalnie zrobiłam mu taką o linię, jak tutaj widzisz. Ym, tak wszystko inne pocieniowałam oprócz tej linii, ponieważ donaty właśnie mają taką linię i ona biegnie przez cały tego, całego tego donata. Oczywiście to też jest poteksturowane. Tutaj jest posypka kolorowa z czerwoną polewą. Yy, I właśnie chciałam, żeby jak najbardziej przypominał donata, dlatego zrobiłam tą taką linię, jak mają donaty. To jest siódmy wyrób, tak, siódmy. Kolejnym, ósmym wyrobem to jest taka czekoladka. Ona jest kokosowa. Tutaj taką, taki coś a la kokos w stylu zrobiłam też. Ona jest e, cały ma dół taki, po, że tak powiem, pokokosowany. <laughs> Ale tutaj ma taką polewę. No tutaj ma taki kokos. Mam nadzieję, że zaraz mi wyostrzy i zobaczysz. No to tak wygląda. To jest taki kokos, który sama robiłam i to jest taka czekoladka. E, dziewiątym wyrobem to taki świąteczny, świąteczna babka. Tutaj jest polewa i ona też jest poteksturowana. Ona jest zielono-czerwona. I tutaj w środku jest taki biały krem z y, taką posypką, czyli brokatem. Kolejną rzeczą to jest takie ciasteczko. Ono jest poteksturowane i z kawałkami czekolady w środku.
Jak widzisz, tutaj ma ugryzienie, które też jest poteksturowane. I przepraszam, filmik będzie pewnie trwał bardzo długo, ale po prostu chciałam, żebyś zobaczyła naprawdę wszystko e, tak e, dokładnie. Ono jest pocieniowane. E, kolejną rzeczą, po prostu szybciej będę mówiła, nie będę tego liczyła. A może taki. To jest taki słodki pomidorek. E, a! Nie, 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 nie uciekaj. E, taki pomidorek z buźką kawaii. On jest czerwony. Już go nie teksturowałam, no bo pomidory to raczej nie są poteksturowane. Taki słodki pomidorek. E, kolejną rzeczą, przykleiło mi się, przepraszam, to jest taki słodziaśny lodzik, też z buźką kawaii, z uśmieszkiem. On jest różowo-żółty. Wygląda z tyłu tak, on jest na patyku. Taki o. Kolejną rzeczą to jest taka słodka cytrynka z uśmiechem, z wypiekami. Ona jest też poteksturowana. O, tak, ona jest poteksturowana, tutaj ma wypieki, oczka i taką buźkę. E, kolejną rzeczą to może to. To jest taki lizak. On jest zielono-czerwono-fioletowy. To jest taką, przepraszam, coś, coś się przykleiło. Z taką, takim brokatem z tyłu i z przodu. Także tak wygląda. Kolejną rzeczą to jest taki lizak. Lizaczek też słodki, taki z wypiekami, z buźką kawaii. On ma taką otwartą buźkę, taką jakby zdziwioną. On jest niebiesko-żółty z wypiekami i na patyczku. Taki osłodziaśny. Kolejną rzeczą, to policzmy jako jedno, to są takie dwie pianki. Um, dwie pianki. Um, one są różowo, neon, różowy neon z czerwon, y, z pomarańczowym neonem. One są takie dwie słodziaśne. <laughs> Przepraszam, że brzydko mówię, że jest takie słodziaśne, ale no po prostu nie wiem, czemu tak mówię. No po prostu taką. Kolejną rzeczą to jest takie ciastko bałwan, bałwanek. I ono, e, te ciastko oczywiście, ma taką polewę dziwną. Ja tak specjalnie ją zrobiłam, żeby to tak, żeby była taka e, bardziej przypominała śnieg. E, Taka, że widać drobinki, tak jak po prostu, żeby przypominała śnieg jak najbardziej. E, Dlatego nie wymieszałam dokładnie pasteli, żeby było właśnie widać takie drobinki. Co, co ma przypominać śnieg, jak już chyba powtarzam trzeci raz, to też jest poteksturowane. I te oczka i w ogóle to nie jest wszystko równe, ponieważ Um, chciałam, żeby przypominało to kamyki, a kamyki nie są równe, nie są idealne, dlatego to też nie jest idealne. Oczywiście marchewka i tutaj taka dziurka na zawieszkę. Mam nadzieję, że, że Ci się spodoba. No i już tutaj zbliżamy się do końca. Tutaj naprawdę taki mały wyrób, to jest taki cukierek świąteczny. On jest tutaj taki, ma takie boki, takie jak, nie wiem, nie wiem jak to opisać, ma takie falowane, że tak powiem, boki. On jest naprawdę malusi. Taki. I on jest czerwono-zielony w takich barwach świątecznych. I ostatnie dwa wyroby, a tak naprawdę, no wyroby. To są tak, to jest jeden z wyrobów, to są takie laseczki na choinkę. Taka, taka najmniejsza, czyli trzy, to jest jako jeden wyrób. I znowu trzy laseczki, tylko tym razem innego koloru. I one są czerwono-fioletowo-niebieskie. I też są trzy. To policzmy jako to, że to jest osobny wyrób i to jest osobny wyrób. Także to są wszystkie moje wyroby. Jest ich dokładnie dwadzieścia. Um, I mam nadzieję, że Ci się spodobają. I naprawdę jesteś cudowna i naprawdę, no nie wiem, co mam jeszcze Ci powiedzieć. Pewnie wszyscy Ci mówią, że jesteś cudowna, ale ja jeszcze raz to powtórzę, ponieważ naprawdę jesteś cudowna, ślicznie lepisz i mam nadzieję, że moje wyroby też Ci się spodobają. No to cześć, pa! Życzę Ci wesołych świąt i szalonego Sylwestra, wszystkiego najlepszego na nowy rok. Pa!